Cześć, witajcie na wspólnym programowaniu w Scratch. Poczekam, aż dołączycie do spotkania i będzie nas trochę więcej, zanim zacznę programowanie. Widzę już tu pięć osób, przywitajcie się proszę na czacie. Bardzo chętnie zobaczę, kto jest z nami na lekcji. Dajcie znać, czy macie już doświadczenie w Scratchu może, czy jest to, czy są to dla Was zupełne podstawy. Jeżeli um, możecie, to włączcie e, oczywiście Scratcha. E, chyba każdy już z Was zna link do e, platformy Scratch. Jeżeli nie, to wstawię ją tutaj w, w, na czacie. Wstawiłam link, także możecie zaglądać. Cześć Michał, cześć Kond, nie wiem kto to jest. E, Michał ma link, dobra. E, już pokażę Wam, czym będziemy się dzisiaj zajmować. Stworzymy sobie taką grę dość prostą, ponieważ te tutoriale są dla osób, które zaczynają naukę programowania w Scratch, które chcą poznać zupełne podstawy. Także pokażę Wam, co to ma być za gra. Ma ona polegać na łapaniu spadających przedmiotów. U mnie jest to miska, pączek, który spada do miski. Dodamy sobie również punkty za każdą zdobytą rzecz, która wpada właśnie do kosza. Także wygląda to dość prosto i zobaczymy, czy będziecie wiedzieli, jak to zrobić. Będę Was pytała o niektóre rzeczy, także zobaczymy, czy wspólnie uda nam się stworzyć taką grę. Dobra, wchodzicie na stronę Scratcha, klikacie sobie tutaj stwórz. Ja jestem zalogowana na swoim koncie. Jeżeli macie swoje konta, to się zalogujcie, jeżeli nie, to możecie tworzyć grę bez logowania się na konto. Ja zalogowałam się już na swoje konto, stworzyłam nowe, nowy plik, jakby rozpoczęłam nową rozgrywkę, tworzenie nowej rozgrywki. I od czego zacznę? Na pewno od usunięcia kota. Tutaj klikając w ikonkę kosza mogę usunąć mojego duszka kota, ponieważ chcę wybrać sobie zupełnie inne duszki. Wy też to zróbcie.
Cześć Szymon. Wy też to zróbcie. Wybierzcie sobie miskę albo wiadro, albo coś, w co będą spadały obiekty. U mnie jest to właśnie miska. Jeżeli chcecie zwiększyć jej rozmiar, to tutaj na dole macie takie okienko z napisem rozmiar i liczbę sto. Jeżeli chcecie zwiększyć rozmiar, to wpisujecie na przykład dwieście. I u mnie miska teraz jest aż taka duża. Może trochę za duża. O, sto pięćdziesiąt jest idealnie. A także mm, wstawcie u siebie duszka, który będzie łapał przedmioty spadające z góry. E, I wstawcie sobie może jakieś tło. Tutaj w prawym dolnym rogu wybieramy tło. Mhm. Macie teraz chwilę, żeby je wybrać. O, ja wybieram sobie coś takiego na ten moment. Albo nie. Jeżeli będą to pączki, to będzie mi pasowało takie tło. Dobra, dajcie znać, czy macie wybrane tło i dodaliście swojego pierwszego duszka. Jeżeli tak, to przejdziemy do tworzenia skryptów, który jest odpowiedzialny za poruszanie się miski właśnie w prawo i w lewo. A jeszcze odszukam dla Was pewną instrukcję, którą będziecie mogli sobie przeczytać, związaną z układem współrzędnych w Scratch. Później, później wejdźcie sobie na ten link po naszym spotkaniu i przeczytajcie, o co chodzi z tym układem współrzędnych. Ja tak szybko powiem, że położenie naszych duszków jest określane za pomocą osi X oraz osi Y. Dlatego też tutaj macie napisane wartości X i wartości Y. Wartości X, tak jak tutaj jest podpowiedź, odpowiadają za położenie prawo-lewo i poruszanie się w prawo, w lewo, natomiast wartości Y góra, dół. I dlatego zgodnie z tym moja miska będzie poruszała się jedynie w prawo i w lewo. I do tego będę potrzebowała e, strzałek. Dzięki strzałkom będzie się poruszała. Wy możecie też e, sprawić, żeby poruszała się na przykład za pomocą kursora myszy albo e, literek A i D. E, Dobra. Żeby zacząć programowanie poruszania się, wybieramy ze zdarzeń oczywiście bloczek, kiedy kliknięto zieloną flagę, trochę powiększę, oraz bloczki, Jeżeli to. I tutaj, jeżeli ten przedział, w to, w to miejsce między jeżeli i to, wstawię bloczek z klawisz, tutaj w czujnikach, klawisz spacja naciśnięty, to będzie poruszał się w prawo. Czyli tutaj muszę zmienić na klawisz strzałka w prawo. Dajcie znać, czy Wam się udało odnaleźć te bloczki. Będziemy teraz tworzyć skrypt odpowiedzialny za poruszanie się miski w prawo. Czyli jeżeli klikniemy zieloną flagę i naciśniemy strzałkę w prawo, chcę, żeby moja miska poruszała się o na przykład dziesięć kroków. I żeby to zrobić, żeby poruszała się tylko po osi X, wybieram blok ze skryptów ruchu zmień X o dziesięć. O, zobaczcie, i wstawiam go tutaj w ramiona bloczka jeżeli. Czego mi jeszcze brakuje, to z kontroli bloczka zawsze. Dołączam go tutaj do mojej zielonej flagi i naciskając zieloną flagę sprawdzam, czy działa. Zobaczcie, naciskam sobie prawą strzałkę w prawą stronę i moja miska porusza się w prawo. To samo muszę zrobić do poruszania się w lewą stronę. I tak naprawdę możemy to zrobić duplikując sobie bloczki. Dajcie znać, czy wiecie, jak to się robi, jak szybko skopiować bloczki i wykorzystać je w danym skrypcie. Robi się to za pomocą kursora myszy, podpowiem. Także najeżdżamy prawym przyciskiem myszy i klikamy duplikuj. Zobaczcie, ja tu sobie skopiowałam bloczki i tutaj tak naprawdę zmienię tylko klawisz strzałka w lewo i zmień X o dziesięć. I nie może być o dziesięć, tylko o minus dziesięć, ponieważ wartości w prawo na osi X są dodatnie, natomiast wartości po lewej stronie osi są ujemne. Także jeżeli moja miska chce iść w lewo, to wartości będą ujemne. Dlatego tu jest minus dziesięć. Jeżeli sobie poczytacie te, ten wpis o układach współrzędnych, który Wam wstawiłam w komentarzu na czacie, to tam będzie wszystko wyjaśnione, jeżeli chodzi o właśnie układ współrzędnych. Dobra, sprawdzam, czy działa. Naciskam w lewo, naciskam w prawo, no i wychodzi na to, że moja miska porusza się w odpowiedni sposób. Dajcie znać, czy Wy jesteście na tym samym etapie i czy udało Wam się zrobić dokładnie to, co mi. I zastanówcie się przy okazji, co będzie wpadało do tej Waszej miski. Czy będzie to piłka, jabłko, jakiś inny owoc, czy może tak jak u mnie, chyba wybiorę znowu właśnie pączka. No dobra, to idziemy dalej. Żeby stworzyć kolejne skrypty, wybierzemy nowego duszka. Tutaj wybieram ikonę kota, wybierz duszka i możecie sobie wybrać dowolną postać tak naprawdę, którą chcecie uwzględnić w swoim projekcie. Chyba pominęłam gdzieś tego pączka. Wpiszę, tutaj można sobie wpisać i wyszukało mi odpowiednią, odpowiedniego duszka. Cześć, cześć, cześć Wam. Nowe osoby przychodzą. Dobra, mój pączek jest zdecydowanie za duży, więc zmniejszę jego rozmiar tutaj o połowę. O, teraz będzie odpowiedni. I co muszę zrobić? Ponieważ chcę, żeby mój pączek spadał z góry na dół, muszę ustawić go na osi Y. To znaczy tutaj, jak Wam pokazywałam, oś Y jest odpowiedzialna za poruszanie się duszka góra-dół. I poruszanie się do góry jest wartością dodatnią, natomiast poruszanie się w dół wartość ujemną.
Dobra. I żeby, żeby mój pączek zawsze startował z tej górnej pozycji, zobaczcie, tutaj sobie go postawię, wy też sobie postawcie swoje duszki. Zobaczcie, wartość Y to jest sto osiemdziesiąt sześć. I z tej wartości właśnie chcę, żeby moje pączki spadały na dół. Żeby to zrobić, wybieram bloczek ze zdarzeń, kiedy kliknięto zieloną flagę, z ruchu wybieram bloczek idź do losowa pozycja, ponieważ chcę, żeby każdy kolejny pączek pojawiał się w losowej pozycji, ale na tej wysokości. Czyli żeby ta wysokość była zachowana, muszę wybrać też ze skryptów ruch bloczek ustaw Y, ustaw Y na. I tu sobie wpiszę właśnie sto osiemdziesiąt siedem na przykład. Sprawdzę. O. I za każdym razem jak naciskam zieloną flagę, to pączki pojawiają się w różnych, w różnych miejscach, ale na tej samej wartości Y, na tej samej wysokości po prostu. Dobra. No i co? Brakuje nam elementu, by pączek spadał w dół, tak? Bo chcemy, żeby on leciał na dół w stronę miski. I żeby to zrobić, wybieramy ponownie bloczek ze zdarzeń, kiedy kliknięto zieloną flagę. I teraz będzie nam potrzebny ze skryptów ruch taki bloczek zmień Y O. I ten Y, czyli położenie góra-dół, będzie się zmieniało, będzie malało, tak? Czyli będzie pączek opadał w dół. Tak jak powiedziałam, poruszanie się do góry jest wartością dodatnią, natomiast w dół wartością ujemną. Więc żeby pączek leciał w dół, ta wartość Y musi być zmieniona o minusową wartość. Sprawdzę o minus pięć. Dobra. Um, jeszcze nic się nie dzieje, ponieważ potrzebuję bloczka też przede wszystkim bloczka zawsze.
Zobaczcie, i już spada mój pączek, widzicie? Już jest wykonywana ta, ten ruch. Natomiast nie chcę, żeby on się zatrzymywał tu na dole. Chcę, żeby po, jakby po tym, jak nie złapie pączka do miski, chcę, żeby on znikał i pojawiał się na górze ponownie, a jeżeli wpadnie do miski, to chcę otrzymywać za to punkt. Także, by to zrobić, będę potrzebowała um, bloczka jeżeli i ustawię teraz, zobaczcie, mój pączek tutaj na dole jest na wysokości na osi Y na minus sto siedemdziesiąt dwa. I chcę, by zawsze, gdy dojdzie do tego, do tej, do tego położenia na osi Y, chcę, żeby właśnie, chcę, żeby właśnie pojawiał się z powrotem na górze. Dlatego z wyrażeń będę potrzebowała znak mniejszości. Zobaczcie. Chodzi o to, że z ruchu wybieram pozycja Y, czyli jeżeli położenie pączka na osi Y jest mniejsze niż minus sto siedemdziesiąt dwa, to będę chciała, żeby pączek wracał na górę. I to zielony bloczek, ten zielony bloczek wstawiam tutaj pomiędzy jeżeli to. Czyli jeżeli pozycja Y jest mniejsza niż sto siedemdziesiąt dwa, czyli jak pączek dojdzie do tego momentu bądź niżej, to chcę, żeby wracał na górę. Czyli żeby powtórzył dokładnie te skrypty. Dlatego mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy i je zduplikować. I wstawić sobie tu w ramiona bloczka jeżeli. Teraz te bloczki muszę podłączyć pod ten skrypt. Zobaczcie, powstało coś takiego. Dajcie mi znać, czy Wy jesteście na tym samym etapie, czy udało Wam się stworzyć podobne skrypty, czy zdążyliście stworzyć to, co ja. No i po naciśnięciu zielonej flagi, czy Wasze pączki spadają na dół.
No dobra, dlaczego tylko mój pączek po tym jak spadł, to nie wraca na losową pozycję? O, ustawiłam sto siedemdziesiąt, ponieważ było dla niego za e, troszkę chyba, nie wiem w sumie dlaczego nie było takiego, takiej wartości. Zaraz sprawdzę, gdzie jest sto siedemdziesiąt. No dobra, zmieniłam tu wartość na minus sto siedemdziesiąt i działa poprawnie. Też zwróćcie na to uwagę. No dobra, moje pączki spadają, ale jeszcze nic się nie dzieje, jak nie wpadają do mojej miski. Żeby sprawić, by wpadały do miski, wykorzystam ponownie ze zdarzeń bloczek, kiedy kliknięto zieloną flagę i bloczek z kontroli zawsze. I ponownie, to są bloczki chyba, które są wykorzystywane najczęściej, bloczek jeżeli to. I tutaj e, wykorzystam z czujników bloczek dotyka i wstawię tu w ramiona jeżeli, to sobie przesunę, czyli e, zawsze gdy mój pączek dotknie, i tutaj mogę sobie wybrać opcję miska, to będę chciała, żeby ponownie powtórzył ten skrypt i poszedł do góry i znów zaczął spadać, czyli żeby pojawił się kolejny pączek. Czyli ponownie mogę skopiować te skrypty, iść do losowa pozycja i ustaw Y na sto osiemdziesiąt siedem i wstawić je tutaj. Mam teraz takie trzy gotowe skrypty, jeżeli chodzi o pączka. Zobaczcie, czy też jesteście na tym samym etapie. I naciskam zieloną flagę. Dobra, złapię teraz pączka. Zobaczcie, łapię. I kolejne pojawiają się na górze i spadają. Czyli działa. No dobra. Um, czego mi jeszcze brakuje? Punktów. Żeby stworzyć punktację, potrzebuję stworzyć zmienną, czyli taką naszą komórkę pamięci. O zmiennych też możecie przeczytać na naszym blogu. Um, Wstawię Wam później link do wyjaśnienia, czym są zmienne. Natomiast wchodzimy tutaj w skrypty zmienne. To jest taka komórka pamięci, w której zapisujemy wartości, które chcemy, żeby nasz duszek zapamiętał. Utworzymy nową zmienną o nazwie. Zobaczcie, od razu pojawił nam się tutaj taki prostokąt z punktami. I żeby te punkty się naliczały, potrzebuję po tym, jak mój pączek dotknie miski, wtedy chcę, to znaczy jak pączek wpadnie do miski, to chcę, żeby punkt jeden dodawał się. I żeby to się zadziało, wybieram właśnie ze zmiennych um, ten bloczek zmień moja zmienna o jeden i wstawię go tutaj pod dotyka miskę. To znaczy, kiedy wpadnie do miski. I tutaj należy zmienić nie moja zmienna, a zmienna punkty, którą stworzyliśmy. Sprawdzę, czy działa. Zobaczcie, punkty naliczają się po tym, jak złapię pączka. Dobra. Cześć Mikołaj, cześć y, nowym osobom. Dobra, mam już punkty, ale moje punkty po naciśnięciu zielonej flagi nie wyzerowały się. Żeby to się zadziało, również ze zmiennych wybieram ustaw moja zmienna na zero i wstawiam ją tutaj pod kiedy kliknięto zieloną flagę. Bo za każdym razem, gdy zielona flaga będzie kliknięta, to punkty się wyzerują. Oczywiście muszę zmienić tu moja zmienna na zmienna punkty. No dobra, wydaje mi się, że to wszystko. Sprawdzam, czy działa. Punkty naliczają się. I teraz zatrzymam grę, nacisnę flagę i punkty wyzerowały się. Tak jak widzicie, e, zakończyłam tą rozgrywkę. Była dość prosta. Dajcie znać, czy była prosta, czy czegoś nowego się nauczyliście. E, Ja mam dla Was takie zadanie dodatkowe, żeby dodać skrypty, które będą odpowiadały za wygraną. To znaczy, na przykład jak zbierzecie dziesięć przedmiotów, które wpadną Wam do Waszej miski, to chcę, żeby pojawiła się nowa scena z napisem wygrana. Albo dziesięć, albo nie wiem ile chcecie ustawić, sto punktów do wygranej. Możecie też sprawić, żeby punkty odejmowały się, na przykład jak nie złapiecie pączka. Pomyślcie, jak to zrobić, zastanówcie się i napiszcie mi w komentarzu oczywiście, tam możemy sobie porozmawiać i podpowiadać jakieś wskazówki, jeżeli chodzi o rozwiązanie. A także bardzo Wam dziękuję za tą szybką lekcję programowania w Scratch. Ciekawa jestem, czy macie zadawane takie projekty ze szkoły, bo widziałam w komentarzach pod naszymi tutorialami, że właśnie wiele, wielu nauczycieli zadaje na informatykę właśnie projekty w Scratchu. Także zapraszam do obserwowania też naszego kanału, bo tam mamy wiele projektów związanych ze Scratchem oraz na przykład Pythonem i możecie się naprawdę sporo nauczyć. Także dziękuję Wam bardzo, czekam na Wasze projekty w komentarzu. Wiedzcie, że możecie udostępnić projekt. Zobaczcie, tutaj mi się, jeżeli macie potwierdzone konto, tutaj macie przycisk udostępnij i możecie wkleić link w komentarzu pod filmem. Ja wtedy będę mogła po prostu w niego wejść i sprawdzić, jak wygląda Wasza rozgrywka. Także dziękuję Wam bardzo. Ja też wstawię, o może zróbmy tak, że ja wstawię link do mojego projektu też w komentarzu, żebyście mieli taką podpowiedź. To dziękuję Wam bardzo za wspólne kodowanie i do zobaczenia na następnym live'ie. Cześć!